Tomasz Ognisty, Solidarność Rolników Indywidualnych. Szczęść Boże wszystkim rolnikom. Dzisiaj prawdziwi rolnicy pracują w polu, kończą zasiewy rzepaku i wykonują inne prace polowe. Podczas dzisiejszej konferencji Donalda Tuska i Michała Kołodziejczaka gdzieś w Polsce Michał Kołodziejczak znowu się szarogęsił, opowiadał, jak to był w Brukseli, jak to z Donaldem Tuskiem załatwi wszystkie sprawy polskich rolników. Michale Kołodziejczak, wzywasz na debatę ministra rolnictwa. Mam propozycję dla ciebie. Usiądźmy do debaty razem, ty i ja, i porozmawiajmy do, o rolnictwie, o polskim rolnictwie, o problemach polskiego rolnictwa i jak je rozwiązać. To jest najważniejsze. Zapraszam wszystkie, zaprosimy wszystkie organizacje rolnicze, które tak naprawdę reprezentują rolników. Ty, Michał, nie masz tych rolników. Rolnicy dali ci już jasny sygnał i powiedzieli wyraźnie, co o tobie sądzą. Dlatego zapraszam cię do debaty jako pierwszy. Ale zanim usiądziemy do tej debaty, panie Kołodziejczak, proszę, abyś przeprosił wszystkich rolników, których oszukałeś. Których oszukałeś i poszedłeś do wyborów z oszustami. Jeśli jesteś gotowy, czekam na konferencję na temat rolnictwa. Do zobaczenia.